Pięciu wyjątkowo ekscentrycznych lekarzy. Wielu doktorów zapisało się w naszej historii. Jedni ratowali ludziom życie, inni dokonywali rewolucyjnych odkryć. A byli tacy, którzy swoimi bestialskimi czynami zhańbili także zaszczytny tytuł naukowy. Dziś przedstawimy wam kilku doktorów, którzy zasłynęli dzięki swoim ekscentrycznym doświadczeniom. Konrad Frankenstein. Takim pseudonimem nazwano Johanna Konrada Dippela. I to wcale nie miało być nawiązanie do postaci szalonego naukowca opisywanego przez Mary Shelley, tylko wręcz przeciwnie. To właśnie ta pisarka prawdopodobnie zainspirowała się postacią tego niemieckiego uczonego. A trzeba przyznać, że urodzony na zamku Frankenstein Dippel bardzo przypominał swojego książkowego odpowiednika. Ten młody alchemik zafascynowany był życiem wiecznym i spędził wiele lat na dziwacznych eksperymentach, przeprowadzanych na ludziach, zwłokach oraz zdechłej, tudzież ubitej zwierzynie. Ciała gotował w kotłach, a następnie umieszczał w olbrzymich słojach. Miał w ten sposób uzyskać mikstury o różnych zastosowaniach. Jedną z nich był tzw. olej Dippla, wykonany z kości, krwi oraz innych organicznych elementów maść, która o dziwo znalazła zastosowanie w wielu dziedzinach, jako barwnik pruskich mundurów, a nawet jako broń chemiczna. Andrew Ure. Na początku XIX wieku wielu lekarzy widziało w nowym wynalazku elektryczności olbrzymi potencjał, który mógłby wytyczyć nową drogę w ówczesnej medycynie. Jednym z tych entuzjastów był szkocki chemik Andrew Ure, który swój najgłośniejszy eksperyment przeprowadził na zwłokach pewnego mężczyzny, który wcześniej powieszony został za morderstwo. Brzmi znajomo? Wygląda na to, że mamy tu do czynienia z kolejną inspiracją dla autorki Frankensteina. Naukowiec twierdził, że przez stymulowanie elektrycznością nerwu przyponowego można przywrócić do życia ludzi zmarłych w wyniku uduszenia, utopienia czy właśnie śmierci zadanej przez stryczek. Doktor Ure zgromadził chętnych oglądania swojego doświadczenia i na ich oczach spowodował, że zimny trup zaczął się trząść i machać kończynami. Każdy mięsień niemrawego dotąd umarlaka napinał się. Świadkowie widzieli, że jego klatka piersiowa poruszała się, jakby zwłoki faktycznie oddychały, a na twarzy zmarłego poczęły pojawiać się upiorne grymasy przerażenia, bólu i przerażającego uśmiechu. Jeden z obecnych na sali poczęstowany został przez trupa wyjątkowo mocnym kopniakiem, który posłał go na ziemię. Większość ze zgromadzonych w popłochu uciekła z sali. Natomiast jeden z nich nie doczekał końca tego makabrycznego spektaklu i zmarłszy z przerażenia, zwiększył ilość zwłok w tym pomieszczeniu o swoją czcigodną osobę. Stebbins Firth. Żółta febra nie jest zaraźliwa, twierdził dr Firth. Nikt mu nie chciał wierzyć, tym bardziej, że ten sam człowiek nauki mocno się skompromitował jakiś czas wcześniej, twierdząc, że choroba ta jest wynikiem przegrzania organizmu w okresie lata.
Badacz tak bardzo wierzył w swoją teorię dotyczącą braku możliwości zarażenia się żółtą febrą od osób cierpiących na tę chorobę, że zdecydował się przeprowadzić na sobie szereg eksperymentów. Dr Firth wcierał sobie wymioty zainfekowanych pacjentów w otwarte rany na własnych rękach. Kiedy to nie stało się wystarczającym dowodem dla sceptycznych lekarzy, Stebbins poszedł o krok, a nawet dwa kroki i zaczął rozkoszować się orzeźwiającymi napojami na bazie krwi, moczu, wymiotów i śliny osób chorych na żółtą febrę. Gdyby nie to, że większość niedowiarków w końcu przyznała mu rację, Firth pewnie kontynuowałby swoje ciekawe eksperymenty, co w końcu skończyłoby się dla niego źle. 60 lat po jego doświadczeniu okazało się, że pacjenci, od których doktor pobierał próbki, byli z reguły w ostatnim stadium, które jest zaraźliwa jedynie w swoim początkowym etapie i tylko wtedy, gdy wirus dostanie się bezpośrednio do krwioobiegu. Sztab lekarzy Karola II. Karol II, król Anglii i Szkocji, zapadł na chorobę nerek, która to zakończyła jego żywot. Niestety agonia jego wysokości trwała długo, a lekarze stawali na głowie, żeby wyleczyć lub chociażby odrobinę ulżyć swemu władcy. Najpierw upuszczono królowi sporą ilości krwi. Następnie kazano mu połknąć antymon, no taki toksyczny metal. Kiedy to nie pomogło, zafundowano umierającemu monarsze serię lewatów. Kolejnym etapem leczenia było ogolenie jego głowy i wsmarowanie jej żrącymi preparatami, które to miały poprawić konającemu królowi humor. Nie pomogły. Utytłano więc jego podeszwy stóp gołębimi odchodami i na wszelki wypadek upuszczono biedakowi jeszcze trochę krwi. W dalszym jednak ciągu rezultaty kuracji nie były zadowalające. Podano więc królowi około 40 mazi wykonanych z czaszki człowieka, który nigdy nie był pochowany, a który zmarł brutalną śmiercią. A na dodatek wrzucono Karolowi II do gardła rozkruszone kamienie wydobyte z wnętrzności kozy pochodzącej ze wschodu Indii. Każdy normalny, zdrowy człowiek zmarłby pewnie w połowie tej lekarskiej procedury. Król był jednak twardy i wytrzymał całe 4 dni. Robert Liston. Na początku ubiegłego wieku istniało jedno sprawdzone i skuteczne lekarstwo na gangrenę – amputacja. Jako że w tamtych czasach trudno było o skuteczny środek przeciwbólowy, czas takiego zabiegu był kluczowym jego elementem. A jeśli chodzi o tempo operacji, to ten szkocki chirurg nie miał sobie równych.
Those who say there's nothing like a nice cup of tea for calming the nerves never had real tea.
Liston był prawdziwym mistrzem skalpelowego fechtunku. Na oczach mierzących mu czas studentów efektywnie wymachiwał skalpelem.
It's like a syringe of adrenaline straight to the heart.
W błyskawicznym tempie przeprowadził operację. Zrobił to bez niczyjej pomocy. W chwilach, gdy musiał użyć obu rąk, uciekający krwią skalpel umieszczał we własnych zębach. Innym wyczynem Listona była amputacja nogi w czasie 2,5 minuty. Aczkolwiek nie należy tego uznać za pełen sukces, bo Robert razem z kończyną urżnął również pacjentowi jądra.
No cóż, coś kosztem czego. Liston może i był mistrzem szybkości, ale i przez to zdarzały mu się również poważne wpadki. Raz tak bardzo zapamiętał się w szlachtowaniu pacjenta, że również uciął palce swojemu asystentowi. Ten wyzionął później ducha w wyniku gangreny, która wdała się do rany. <laughs> Cóż za ironia. Podczas tej samej operacji Robert w typowym dla siebie operacyjnym szale tak bardzo zamachnął się nożem, że rozciął płaszcz przyglądającemu się jego pracy wybitnemu gościowi. Biedak momentalnie padł na zawał serca.
Everywhere I look, violently.
Na domiar złego również i sam pacjent nie przeżył zabiegu. To jedyny udokumentowany przypadek operacji ze śmiertelnością wynoszącą około 300%.